Witamy Was dzisiaj z prawie Czech, można powiedzieć, bo jesteśmy za Chełmskiem Śląskim, to jest Uniemyśl i Okrzeszyn, takie miejscowości.
Przy samej granicy.
Tak, przy samej granicy to jest taki jakby lej polski jeszcze. Wśród tak naprawdę z lewej, z prawej, z przodu mamy z trzech stron Czechy. No i co? Próbujemy znaleźć, pokazać Wam punkt widokowy.
Już po czeskiej stronie on się znajduje.
Nie wiem właśnie, czy po czeskiej, czy to jest na styku właśnie granic. Będziecie mieć napisane tutaj na dole teraz, na dole ekranu. No wyleciało mi z głowy po prostu. I
W każdym razie jechaliśmy wzdłuż rzeki Szkło, tak się nazywa ta rzeka. I taka ciekawostka, rzeka ta jest jedyną rzeką, która wpada nie do Morza Bałtyckiego, a do Morza Północnego.
tak, do Morza Północnego. Taka informacja też od mieszkańców tutaj, tutejszych mieszkańców, tubylców można powiedzieć. Dowiedzieliśmy się też, że jest tak zwana skała śmierci. Mamy więc ten obryw skalny, jest to skała śmierci właśnie, gdzie według legend miał spaść rycerz z koniem. A jednak jest to przy drodze, zobaczcie, no mamy tutaj drogę, no i właśnie mamy tutaj tą skałę śmierci. Jest to ona, tutaj podobno jest to całe pasmo takie, więc no nie będziemy tam wchodzić. No widać to taka ściana stroma, gdzieś wysokości, nie wiem, 20 paru metrów, nie? Czy 20 parę metrów może ma.
Mhm. Wysoka, no.
Ale jest tutaj po prostu bagno, no i nie będziemy tam już iść. Także jeżeli będziecie w drodze na ten punkt widokowy, no to możecie sobie tutaj przystanąć i sobie po prostu popatrzeć na tą skałę. A teraz jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie prowadzi nas droga. To jest, jak tutaj dotarliśmy? Dojechaliśmy do samego końca drogi, tam gdzie można jechać. Jest to następnie zakaz ruchu przy takim zielonym budynku. To też pokażemy na filmie. I taką leśną drogą, aż do momentu, gdzie oczywiście mamy, tak jak widzicie tutaj, Szlaban. Mamy tutaj koniec Okrzeszyna. Za nami już jest zakaz ruchu, ale tam właśnie w tamtą stronę można, kierując się do pasa granicznego i wzdłuż pasa granicznego możecie iść na ten punkt właśnie widokowy. A my zrobiliśmy to w ten sposób, że pojechaliśmy sobie tędy do góry, ale tam dojeżdżamy tylko do szlabanu i od szlabanu jest bardzo, bardzo długo i ciężko z podejściem, więc no nie polecamy tutaj tą drogą jednak. Właśnie idąc po drodze takiej spotykamy podobne do tych takich skał jak góry stołowe, nie?
Mhm. Trochę jak głazy krasnoludów, bo to jest też niedaleko w sumie.
Takie, tak. Takie właśnie półki skalne. Chyba z piaskowca. Według GPS-u to idziemy właśnie taką drogą, a gdzieś tam centralnie na wprost jest ten punkt widokowy. Ciężka sprawa od strony polskiej iść. Jest strasznie dużo takich przeciwności, które skutecznie zniechęcają na trasę tędy. Nie?
Nie wiem, co powiedziałeś, ale zgadzam się. <laughs> W końcu jakieś widoczki ładne, nie?
No. No ale przejść przez ten chaszcze to jest tragedia po prostu, nie? No jest. Jesteśmy na drodze. Ja pierniczę, to jest pas graniczny.
Po prawej stronie Polska, po lewej stronie Czechy. No dobra, jesteśmy. Strasznie, strasznie. Od polskiej strony nie polecamy, nie?
Nie, okropnie.
To jest tragedia.
Już dawno nie było tak złej drogi.
Przez ostatnie tutaj te chaszcze to po prostu było, nie wiem, jak gorzej jak w buszu jakimś.
A od szlabana kawał drogi.
Od szabana kawał drogi, tak. To jednak nie jest taka droga, jakbyśmy polecali i chyba nigdy więcej tędy nie pójdziemy.
Nie, na pewno nie.
Krausova Vyhlidka, 600 metrów nad poziomem morza. Właśnie się znajdujemy. A jest to samo pogranicze, zobaczcie, Polski po lewej stronie, Czech po prawej. Cały czas idziemy wzdłuż słupków granicznych. Tutaj widać słupki graniczne cały czas. My szliśmy od strony polskiej i no nie polecamy tego miejsca. Chyba lepiej iść tym pasem granicznym i dojdziemy tutaj do tej wychlitki. No bo jest po prostu tragiczne dojście chaszczami, jakimiś tam lasami, polami, nie wiadomo tak naprawdę gdzie. Tylko z GPS-em nam się udało tutaj trafić, choć też już mieliśmy po prostu zawracać, bo tak nas skutecznie to zniechęciła ta droga. No ale jakoś się ostatecznie udało i prezentujemy Wam właśnie wychlitkę krausową.
Katarzyna! <laughs> Co byś mogła powiedzieć na temat tego miejsca?
Bardzo urokliwe, piękne. <laughs> Robi wrażenie.
I jest napisany jakiś artykuł na temat Chełmska Śląskiego po polsku.
Po polsku.
Zobaczcie. A jak wygląda ta kładka, no to zobaczcie sobie. No robi wrażenie też, nie?
No taki głaz właśnie zagospodarowany, nie?
Tak.
Surowa skała.
Metalowymi, stalowymi linkami tutaj poprzyczepiane. No i znowu słońce zaszło, a chcieliśmy pokazać, jak wygląda w słońcu. Ach, co my tam mamy na dole? Na dole mamy wielką dziurę.
Przepaść.
Przepaść. No niesamowite, to wiesz, jak to stoi tutaj? <laughs> Tak naprawdę to są takie przewrócone kamienie. Aż nie do wiary, że tam u podstawy jest wąskie, a tutaj u góry robi się takie szerokie.
No i co? Warto było? <laughs>
Nie wiem, w tej chwili jest mi ciężko odpowiedzieć.
Bardzo ciężko było, naprawdę bardzo ciężko było dojść. No już dawno tak ciężko nie było, nie?
Mhm. Zgrzani jesteśmy, bo jednak w tych ubraniach i butach to jest ciężko. No, bardzo ładne miejsce i punkt na pewno warty zobaczenia.
Kolejne jakieś ciekawe miejsce na Dolnym Śląsku, bo to tak naprawdę przecież koniec Polski, no. Koniec Polski.
No właśnie.
<laughs> No widoki są piękne, bo mamy tutaj, tak, co my tutaj możemy dostrzec?
Mhm, bajeczne.
To jest prawdopodobnie, o, pociąg czeski <laughs> jedzie.
No właśnie, <laughs> jedzie pociąg.
Więc już są tam Czechy na pewno. Z lewej strony mamy Okrzeszyn. Tutaj są te skałki adrszpachskie. To chyba właśnie tam gdzieś. To jest Adrszpach. No i tutaj mamy Trutnov gdzieś w tamtą stronę. Też czytałem, że tam gdzieś w tamtą stronę. Także jesteśmy tutaj od dołu. No nie całkiem od dołu, ale u podstawy tak tego punktu.
Tak. U podstawy tego punktu głazów.
No i powiem wam, że no robi wrażenie ta skała, naprawdę. Ona jest taka właśnie chyba, no geologami nie jesteśmy, ale taki typ skały jak właśnie, tak, taki piaskowiec chyba to jest i no i to jest właśnie tak jak góry stołowe, nie?
Wapienno-piaskowej, nie wiem.
Takie półki skalne jak widać, nie? Takie,
Teraz fajnie w słońcu widać taki odcień takiej trochę czerwieni.
bardzo ładnie, no. No dziś teraz słoneczko ładnie wyszło, no. A jak latałem, to nie było tak.
Trochę też było.
No ale słabiutko. No ale zobaczcie, piękny widok. Ciężki dostęp, ciężkie dojście, ale polecamy to miejsce, bo naprawdę można sobie podziwiać ładne widoki. I zarówno stronę polską, jak i stronę czeską.
Tak. I się będziemy żegnać na dzisiaj.
To my się, tak, my będziemy się z wami żegnać. Subskrybujcie kanał, lajkujcie albo unlajkujcie, komentujcie, piszcie, co wam się podoba, co wam się nie podoba, co byście chcieli jeszcze zobaczyć.
I zwiedzajcie.
I zwiedzajcie, tak. To trzymajcie się, hej!
Pa.